Letni dzień, powietrze drży od gorąca, a słońce wisi wysoko na niebie. Wokół panuje cisza, zwierzęta ukryły się w cieniu, a ludzie schronili się przed palącym żarem. Tylko jeden człowiek pozostał na polu, pracując, nie zważając na upał. Nie wie jeszcze, że za chwilę spotka go coś strasznego. Nagle wśród kłosów zboża pojawia się ona wysoka, blada kobieta w bieli, z rozwianymi włosami. Jej oczy błyszczą złowieszczo, a w dłoni trzyma sierp. Zbliża się bezszelestnie, a kiedy nieszczęsny rolnik ją zauważa, jest już za późno. To Południca, postrach letnich dni, demon, który czai się w upale, by karać tych, którzy nie uszanowali jego mocy. Kim była ta tajemnicza istota? Dlaczego budziła taki lęk w ludziach? I co zrobić, żeby się przed nią uchronić? Dziś poznasz jedną z najbardziej mrocznych i tajemniczych postaci słowiańskiego folkloru. Przygotuj się na opowieść, która sprawi, że następnym razem, kiedy poczujesz letni skwar, spojrzysz na pole z niepokojem. Południca to słowiański demon dnia, często opisywany jako kobieta o nadprzyrodzonym wyglądzie, która pojawia się w samo południe na polach i pastwiskach. Jej wygląd budził grozę, choć w niektórych wersjach mogła wydawać się niemal anielska. Południca zazwyczaj była ubrana w długą, białą suknię z lekkiego, zwiewnego materiału, który delikatnie unosił się na wietrze. W niektórych przekazach jej strój był zrobiony z pajęczyn lub mgły, co nadawało jej upiorny, nierealny wygląd. Bywała też przedstawiana w zakurzonych i podartych szatach, przypominających łachmany, co podkreślało jej demoniczną naturę. Jej twarz była blada jak kreda, czasami niemal przezroczysta, co sugerowało, że nie jest istotą z tego świata. Oczy były ciemne i puste, często bez źrenic, czasem świeciły słabym, niepokojącym blaskiem. W niektórych opisach jej spojrzenie mogło doprowadzić człowieka do obłędu. Miała bardzo długie, jasne lub srebrzyste włosy, często rozwiane przez wiatr. W niektórych legendach jej włosy wyglądały jak wysuszone kłosy zbóż lub były oplecione wężami. Czasami nosiła chustę lub kaptur, który zakrywał twarz, a kiedy go zdejmowała, ujawniała swoją prawdziwą, przerażającą naturę. Jej postura była wysoka i smukła, choć niektórzy świadkowie opisywali ją jako szkieletowatą, z wychudzonymi rękami i sterczącymi kośćmi. Poruszała się powoli, dostojnie, niemal bezszelestnie, choć niekiedy pojawiała się nagle, niczym wir powietrza.
Czasami miała zgięte, wykręcone palce, przypominające pazury, którymi mogła chwytać ofiary. W rękach mogła trzymać sierp lub kosę, których używała do karania pracujących w polu. Niektóre wersje podają, że miała zwinięty bat ze źdźbeł trawy, którym smagała ludzi, powodując bolesne rany. Bywała otoczona przez wirujące liście, czumę kurzu i zboże poruszające się bez wiatru, co wskazywało na jej nadprzyrodzoną obecność. W niektórych legendach towarzyszyły jej ciemne ptaki, kruki, wrony lub świetliste owady, symbolizujące dusze tych, których uśmierciła. W niektórych przekazach mogła przyjmować postać starszej, pomarszczonej kobiety, której zmarszczona twarz przypominała spękaną ziemię. Bywała też widziana jako wir powietrza lub mglista, niewyraźna postać, która nagle pojawiała się nad polami. W rzadkich opowieściach południca miała czarne skrzydła lub cień, który nie pasował do jej sylwetki, co wskazywało na jej demoniczny charakter. Południca była istotą niezwykle złowieszczą i budzącą grozę, jej wygląd miał odstraszać ludzi od pracy w skwarze, ale także symbolizował śmierć i zjawiska atmosferyczne, takie jak udary słoneczne czy nagłe burze na polach. Południca była potężnym demonem słowiańskiego folkloru, obdarzonym wieloma nadprzyrodzonymi zdolnościami. Jej moce były związane głównie z upałem, śmiercią i karą za nieprzestrzeganie tradycji. Oto jej najważniejsze zdolności. Południca była personifikacją letniego skwaru, jej pojawienie się zwiastowało nagłe wzrosty temperatury, które mogły powodować udary i odwodnienie. Mogła wywoływać gorące wiatry, które utrudniały oddychanie i wzbijały czumę kurzu. Czasem pojawiała się w formie wiru powietrza, co sprawiało, że była trudna do zauważenia. Jej dotyk lub spojrzenie mogły powodować nagły paraliż, uniemożliwiający ruch. Wywoływała ból głowy, zawroty i halucynacje, które były interpretowane jako porażenie słoneczne. Ludzie, którzy ją spotkali, często zapadali na nieuleczalne choroby lub tracili rozum. Południca mogła zatrzymywać pracujących na polu ludzi i zmuszać ich do odpowiadania na trudne pytania lub zagadki. Jeśli ktoś nie znał odpowiedzi lub odpowiadał źle, karała go śmiercią lub kalectwem. Niekiedy wymagała od ofiary opowiedzenia całej historii swojego życia, jeśli ktoś mówił zbyt wolno, mogła go udusić. Mogła sprawić, że ofiara traciła poczucie czasu, ludziom wydawało się, że minęło tylko kilka minut, podczas gdy w rzeczywistości upływały godziny.
W niektórych opowieściach osoby, które ją spotkały, znajdowały się nagle kilometry od miejsca, w którym były wcześniej, jakby przeniosły się w czasie i przestrzeni. Południca mogła podciąć gardło sierpem lub kosą, zabijając swoją ofiarę natychmiast. Czasem ofiary po prostu padały martwe, jakby z wycieńczenia lub udaru słonecznego. W niektórych wersjach jej ofiary znikały bez śladu, jakby pochłonięte przez samą ziemię. Południca mogła sprawić, że ludzie widzieli rzeczy, których nie było, na przykład postacie zmarłych krewnych lub zwodnicze ścieżki prowadzące w głąb pól. Potrafiła wprowadzać ludzi w trans, zmuszając ich do chodzenia w kółko, aż padali z wycieńczenia. W niektórych opowieściach zmieniała swój wygląd, przybierając postać znanej osoby, aby zwieść swoje ofiary. Południca mogła być całkowicie niewidzialna, a jej obecność zdradzał jedynie nagły podmuch gorącego powietrza. W innych wersjach pojawiała się nagle, jakby wyskakując z pomiędzy kłosów zboża. Niekiedy była widoczna tylko dla osób skazanych na śmierć. Południca nie tylko zabijała ciało, ale także mogła zabrać duszę swojej ofiary. Według niektórych wierzeń dusze jej ofiar błąkały się potem po polach i były widoczne jako błąkające się światła. Ofiary mogły stać się także sługami południcy lub innymi demonami związanymi z polami. Południca była niezwykle groźnym demonem, który karał ludzi za pracę w samo południe, powodował choroby, a nawet śmierć. Istniało jednak kilka sposobów, aby się przed nią uchronić. Najważniejsza zasada to nie pracować na polu między dwunastą a trzynastą, ponieważ była to godzina południcy. Wierzono, że kto złamie tę zasadę, może zostać ukarany, dostać udaru, zasłabnąć, a nawet zginąć. Jeśli ktoś musiał przebywać na polu w południe, powinien szukać cienia drzew lub schronienia. Wierzono, że południca nie może wejść do domu, dlatego w południe ludzie chowali się w swoich chatach. Jeśli południca się pojawi, najlepiej nie patrzeć jej w oczy i nie odpowiadać na jej pytania. Wierzono, że jeśli ktoś zacznie z nią rozmawiać, zostanie schwytany w jej pułapkę i skazany na śmierć. Niektóre rośliny miały moc odpędzania południcy. Można było nosić bylice piołun, dziurawiec lub miętę, uważano je za rośliny odstraszające złe duchy. Włożyć zboże lub kłos pszenicy do kieszeni miało to zmylić południcę. Posypać próg domu solą lub popiołem to miało uniemożliwić jej wejście. Aby udobruchać południcę, zostawiano jej kawałek chleba, mleko lub garść zboża na polu. Wierzono, że jeśli dostanie ofiarę, odejdzie, nie czyniąc szkody. Jej dotyk mógł sparaliżować lub zabić, dlatego wierzono, że metalowe przedmioty mogą chronić przed jej mocą.
Rolnicy nosili sierpy lub noże, aby w razie potrzeby odeprzeć jej atak. Krzyże malowane na drzwiach stodół i domów miały chronić przed złymi mocami. Niektórzy rolnicy wiązywali czerwone wstążki na rękawach lub wokół pól, by odstraszyć południcę. Południca bała się wody, dlatego wierzono, że jeśli ktoś znajdzie się w pobliżu rzeki, jeziora lub studni, będzie bezpieczny. Choć Południca jest postacią ze słowiańskich wierzeń, niektórzy uważają, że legenda ta miała swoje podstawy w rzeczywistości. Dziś wiemy, że udar słoneczny i przemęczenie w upale mogą powodować omdlenia, a nawet śmierć. W dawnych czasach, kiedy ludzie nie znali naukowego wyjaśnienia takich przypadków, przypisywali je działaniu południcy. Południca nie zniknęła całkowicie, do dziś pojawia się w literaturze, filmach i grach komputerowych. Możemy spotkać ją między innymi w słynnej grze Wiedźmin, gdzie przedstawiona jest jako przerażający duch nawiedzający pola. Czy Południca to tylko legenda, czy może coś więcej? Choć dziś mało kto wierzy w demony, wciąż można znaleźć historie o tajemniczych omdleniach na polach lub dziwnych zjawach widzianych wśród zbóż. Może więc Południca nigdy tak naprawdę nie zniknęła? Może wciąż czeka w południowym słońcu, gotowa ukarać tych, którzy zapomnieli o jej istnieniu.